Hej, dziś mamy challenge, że nie możemy mówić tak, ale to dopiero się zacznie za chwilę.
Hejka!
<laughs> Właśnie dziś dziewczyny będą mogły mówić, to jest czary mary, nie?
Chciałam się tak przywitać. Dobra, jeszcze raz.
Hejo!
Hejka!
<laughs> Nie wytrzymam, nie dam rady, nie wytrzymam. Ej, bo czekajcie, bo się challenge już zaczął, żebyśmy nie powiedzieli przypadkiem nic.
Dobra, jeszcze raz. A Norel.
Właśnie.
Ja idę sobie robić domek.
Ja też.
Daleko od was.
No ja też. Aha.
Tu
No ty zajęłaś mi.
Ja nami mogę.
No uciekła od nas.
Co? Nie, no jestem na 17, sobie domek robię, życie tutaj sobie tworzę.
Zajęła mi.
Toż ty.
Co?
Dobra. No ja miałam refleks. Refleks.
Refleks?
Refleks, bo Nati tu przyszła, a ja pierwsza zajęłam dom S.
Aha, dobra, ja jestem już stara, ja nie czaję tych młodzieżowych waszych powiedzeń.
A refleks to nie jest to młodzieżowe. Chyba. Nie wiem. Dobra, ten dom bo wielki jest.
Epoka kamienia łupanego.
A ty w ogóle powiedziałaś, czego nie możemy mówić?
No, mówiłam.
O, dobra.
A myślałeś, że się nabiorę, czy co?
A to wtedy jak przerwałam. Nie, głucha jestem po prostu.
A, to tam. <laughs> Życie. Ej, to będzie w ogóle śmieszne, bo nie mamy... Ja teraz muszę myśleć, co ja mam mówić. Oh my god.
Ja też, bo
A czemu ty mi dekorujesz dom?
A, czekaj, bo miałam coś powiedzieć. Bo chcę.
No, to ja idę twój okradać.
O nie, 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 nie. Ej, dziś będzie naprawdę bardzo dużo takich zacinek, gdzie my będziemy coś mówić i nie będziemy mogły pomyśleć, bo przy tym odcinku trzeba myśleć, a to nam nie idzie dobrze.
No tak, tak. Tak.
to prawda. No to prawda.
No,
<laughs> Gdzie ona jest? No chyba!
S, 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 łatwo z wiewiórkami.
Co z wiewiórkami?
A ja Nati. A ja Nati grzeczna.
Łatwo z wiewiórkami.
Aha. Ale...
Ja Nati grzeczna dziewczynka.
Tak.
Nati, Boże, nami głucha. Nami powiedziałaś.
Co?
No, zakazane słowo w mózgu.
Ej, nie słyszałam. Nie ogarnęłam tego.
Ty powiedziałaś. Jak Nati powiedziała, że jest grzeczną dziewczynką, to takie, no, no.
Ja. Ej, ja naprawdę jestem jakaś, nie wiem, nieogarnięta w to.
No,
Nie robimy więcej żadnych tutaj tych zadań. <laughs>
robimy.
Ale musimy jeszcze w ogóle nagrać takie jedno na nie, że nie możemy mówić nie i to będzie na przykład bardzo trudne, bo
<laughs> No. No. A czemu masz zielony dom?
A nie wiem, jakoś się tak zebrało się.
Albo co ja?
<laughs> A co? A, no bo Malwi...
No ty zaczęłaś mówić coś Malwi.
<laughs> Bo ja często tak mam, że zaczynam coś mówić i zapominam, dlatego odcinek trwa 20 minut. Bo, aha, no i zapomniałam. Bo Malwi mnie okrada.
No bo jej... Aha. A dobra.
No to na tyle, nie?
No.
W ogóle robiłyśmy wstęp i on potrwał dobre 5 minut.
No.
Nie mogłyśmy ogarnąć nic.
No bo ona mi zaczęła gadać i uprzedziła mnie i ja powiedziałam hejka i no.
<laughs> No właśnie, i to tak później wychodzi, że nic nie ogarnięte tu jest.
I ja po Malwi powiedziałam hejka potem.
A ja nie ogarnęłam że w ogóle, że dziewczyny coś mówiły. <laughs> Nie słuchałam ich!
Ale ty miła!
A, proszę. Czekajcie, bo ja tutaj to, o.
Ale ładne.
No ja, widzisz.
O, no ładne.
Widzisz, widzisz. Ja jestem dobra w takie rzeczy.
No tak.
A! Kto to powiedział?
Ale to śmieszne. No i co?
Kto powiedział tak? Nie, no Boże!
Ja, Malwi.
Czemu ja to mówię?
To powiedziałam.
Ja już mam dwa. Nie wierzę w to.
Nati cicho siedzi. Nie chcę wykrakać zakazanego słowa.
Nati, chodź do nas, porozmawiaj.
Ja odzywam.
Porozmawiaj z nami.
Ale ja się odzywam.
Nati.
No tak.
Nati.
No bo już drugi. Drugie słowo zakazane powiedziałam.
O, widzisz, mówię.
Co?
Powiedziałam zakazane słowo przed chwilą.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bo ja taki mózg jestem.
Bardzo dobrze.
Mózg.
Ej, ale my musimy coś ciekawego tutaj robić, a nie, że będziemy sobie stać koło domu. Co robimy?
Idziemy na imprezę.
Nie. Nie wiem.
<laughs> To możemy... Nie wiem, co możemy. <laughs>
Możemy kupić nami premium.
Wakacje.
Tak, wakacje! Jedziemy samolotem.
Na wakacje polecieć. Ej, powiedziałaś zakazane słowo.
No kurde, już trzeci. Ja już tyle razy powiem zakazane słowo, że ten.
Cały odcinek będzie sklejka Malwi po prostu.
Idziemy za... Co?
No, cały odcinek to będzie sklejka po prostu.
Góry. A dobra.
Co by...
Jeszcze tylko...
Co?
Że tylko ja nie powiedziałam zakazanego słowa.
Tak.
Tak. No kurde, już czwarte!
Trzeci raz! Ej, ja coś klikłam teraz. O nie. O nie.
O nie.
O nie.
Jest źle. Jesteśmy zgubieni.
Co się stało?
Czekajcie, próbuję to naprawić.
Nami i majsterkowanie w komputerze.
To się raczej nie skończy dobrze, bo ja nie potrafiłam go odpalić pół roku temu jeszcze.
Dajesz. Dajesz.
No, idź mi stąd, no co...
Aha.
Jakie to jest dziwne. O co z tym chodzi? Zepsułam się.
Aha.
Halo.
Nie no, ruszasz się, więc git.
Jakiś... Nie no, jakiś jak w Minecrafcie mi się wyświetlił ten.
Co?
No.
Co ci się wyświetliło?
Co? Jaki Minecraft pomocy?
Że myszka? Myszka jak w Minecrafcie?
Nie, zaraz wam wyślę, o co z tym chodzi, bo ja sama nie wiem. Ja.
Nami powiedziała chyba zakazane słowo, powiedziała jak w Minecrafcie. W sensie zakazane słowo jak w Minecrafcie. Nie wiem chyba.
Ej, możliwe. Malwi jest ogólnie na wakacjach.
Dobra, co robimy?
Non-stop coś u niej szumi. Malwi jest na wakacjach.
No, bo ja jestem na wakacjach.
Bali te sprawy, nie?
Nie wiem. Mi się coś zepsuło.
Ona niedługo... Ona to niedługo do Włoszech jedzie.
Ło.
A potem do Grecji.
A ja wiesz gdzie?
Gdzie?
Do pracy i z powrotem.
Do Turlandii. Do Wiewiórkowa jedziesz.
Do wariatkowa chyba.
No. To chyba z nami.
Widzicie właśnie, jaka ja jestem przy kompach dobra. Wystarczy gdzieś kliknąć, a nami nie ogarnia.
Od informatyki
Ja mam pana znać.
No, od informatyki.
to on jest antyszóstkowicz. On jak ktoś zrobi dobrze, to on tylko piątki, zero szóstek.
Dosłownie. Ja raz coś dobrze zrobiłam i on mi tylko postawił szóstkę, dlatego że byłam pierwsza.
Aha. Ej, ale macie fajnie.
Jakby, że pierwsza skończyłam.
To macie fajnie.
Nami idziesz tam, gdzie twoje miejsce? Idziesz do przedszkola?
Tak. Yeah.
Mami Bobo.
Powiedziałaś!
Nie wytrzymam. Wy widzowie w ogóle możecie brać i liczyć ile razy... Ale ja syplenię ostatnio, co jest? Ile razy coś takiego powiedzieliśmy, o. <laughs>
Coś takiego, przeklęte słowo.
Znane słowo.
Czemu my dekorujemy daycare? Jakby ludzie, ogarnijcie się. Idziemy na pizzę czy coś. <laughs> Idziemy do szkoły się uczyć informatyki.
O nie, nie, nie.
Informatyka jeszcze... Nie, no nie lubię informatyki.
Ja też, bo mamy dzikiego pana
Chcesz picie?
Ja lubiłam tylko
zaczepnego.
Chcesz picie?
niemiecki.
Co?
No, niemiecki kozak.
Co, niemiecki ty lubiłaś?
No.
O Boże, my mamy taką panią, która jest taka średnia.
Ale w sensie w podstawówce, no to tak średnio, ale miałam dobre oceny z niemieckiego. Jedyne oceny, jakie miałam, takie dobre, dobre i nie musiałam nigdy nic robić.
Ja mam czwórę z Niemca.
<laughs>
Ja na koniec roku będę miała czwórę z Niemca, pozdro.
A ja nie chodzę do szkoły.
A ja? Ja miałam szóstkę na pierwszy semestr z Niemca.
Aha.
Ja też szóstkę na pierwsze, ale teraz czwóra się szykuje. Ej, Nami.
Co jest?
Czekaj, muszę coś znaleźć.
Malwi pływa ogólnie teraz na takim pontonie.
Chcesz picie? Chcesz picie?
Cicho. Chcesz babeczkę?
Możesz dać.
No aha, ale się wycwaniła.
Nie.
<laughs>
Myślałam, że powiesz zakazane słowo.
Jestem kozakiem, rozumiesz to?
Nie, nie, Nami nie, kozak.
Tak.
Nami zrozumiałaś żart?
Że ja coś do was, że my chciałyście...
Co?
Wysławianie się trudna rzecz.
E?
<laughs> Chciałyście zrobić coś przeciwko mnie, a ja sama odpowiadając walnęłam tak. I znowu, i 7.
Nie, wcale w ogóle. Nie, w ogóle. Nie, wcale.
Nie, nie o to chodziło, nie.
Już?
Ja biorę rower i jadę na wycieczkę.
Nie, w ogóle. Czy, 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 czy.
Będziemy jeździć konno.
Miałyście jakieś takie przyśpiewki?
No.
Czy coś w szkole?
O nie! Powiedziałam zakazane słowo!
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
A co a kiedy? Kiedy?
Przed chwilą, bo ja powiedziałam, idziemy jeździć konno, zakazane słowo. Potem.
Aha.
A, mój ma różowe plamki.
Mogę zmieniać... Ej, jak to ten?
No ja mam Game Pass, Game Pass, Geni Pass.
Bo ona kupiła.
Ja mam Game Pass.
No to ja nie jestem taka bogata, sorry. Ale mam śmieszne nogi krzywe.
Ja mam prawie wszystkie Game Passy.
Nami, zobacz, jak się mój koń nazywa.
Jak? Czekaj, czekaj, literki składam nami. Fajnie, super, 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 dzięki.
<laughs> Najlepsze imię.
Ta, fajnie. <laughs>
Ale Nami to nie imię jakby.
Jak to nie imię?
Jakby no.
Ja tak mam na imię.
No tak, masz tak na imię.
Tak, mam tak na imię. Ale on fajnie skacze.
Tak, masz tak na imię.
Opa, opa, czekajcie, czekajcie.
No fajnie skacze. Chciałabyś tak skakać?
Pć. Tiu, tiu, tiu.
No nic.
Ostatnio tak ze schodów zeskoczyłam.
No może.
Co?
Biedna.
<laughs> Spadłam ze schodów.
Jakim cudem ty żyjesz? Jakim cudem ty żyjesz nami jeszcze?
No nie były to wysokie schody, no.
No, to są kwaszcze.
Kwaszcze?
Kwaszcze?
Chaszcze.
Kwaszcze.
Kaszcze.
Chwaszcze.
Kwaszcze.
Kaszcze.
Mówi się chwaszcze?
Chwaszcze, a nie kwaszcze.
Aha.
Całe życie w błędzie. <laughs>
Real. Nie no, wiedziałam jakby, no, tylko się tak zgrywam przed wami, co nie?
Tak, tak.
Ej, na dach?
Pewno.
Ja chcę na dach.
Nami powiedziałaś zakazane słowo.
I to nawet dwa razy. Więc jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to możecie zostawić nam łapkę w górę i dać znaka w komentarzu, czy chcielibyście odcinek z...
Zakazanym słowem nie. Żebyśmy nie mówili nie.
A my się z wami żegnamy. Pa, pa!